Ja to zacytowałem, więc, no, więc, więc jakoś jednak się odnoszę. Ja w ogóle dodam tutaj, że profesora Marcina Króla uważam za do jakiegoś stopnia swojego mistrza w dziedzinie filozofii politycznej. To znaczy, jeśli ktoś mnie czegoś nauczył w tej dziedzinie, to przede wszystkim właśnie profesor Marcin Król, chociaż głęboko się nie zgadzam z jego konserwatywnym e, sposobem patrzenia na świat, ale to zupełnie nie przeszkadza e, e, temu, żebym go uważał za kogoś, e, kto mnie bardzo wiele rzeczy nauczył. Natomiast e, Natomiast co do tego zdania, no, moim zdaniem to jest właśnie taka próba rozumienia be, z abstrahowaniem od, od różnego rodzaju ocen. To znaczy on powiedział coś takiego. W nowoczesnym świecie dobrze jest mieć jednolite etnicznie, tam zwarte terytorialnie państwo i właśnie to uzyskaliśmy w wyniku drugiej wojny światowej. Czy ja bym się zgodził z tą oceną? Nie do końca, bo uważam, że o ile zwarte terytorialnie może całkiem nieźle mieć, ale jednolite etnicznie w glo- zglobalizowanym świecie to jest pułapka trochę. No i teraz doświadczamy właśnie tego, jaka, jaka ta pułapka jest niebezpieczna. Jednolitość etniczna pewne rzeczy ułatwia, inne bardzo utrudnia. I co, który z tych aspektów weźmie górę, na przykład we współczesnej Polsce, bardzo trudno powiedzieć. To znaczy, czy to, co jednolitość etniczna ułatwia, weźmie górę, czy to, co jednolitość etniczna utrudnia, weźmie górę. Nie wiem tego. I, i wydaje mi się, że to, tu akurat jest, jest to dość kontrowersyjne stwierdzenie. Znowu, tak jak mówię, abstrahując od tego, jakim kosztem ta jednolitość etniczna została osiągnięta. Ja neguję funkcji ojcowskiej w rozwoju każdego podmiotu. Paternalizm moim zdaniem to nie jest funkcja ojcowska, to są dwie zupełnie różne sprawy. No, znowu, nie byłbym pewnie pod wpływem teorii psychoanalitycznej, gdybym nie uważał, że funkcja ojcowska jest bardzo ważna z wielu różnych względów. Wydaje mi się, że też zdroworozsądkowo moje doświadczenie życiowe na to też wskazuje, znaczy wskazuje. Natomiast, natomiast wydaje mi się, że to, co pan określił słowem paternalizm, do czego ja nawiązuję, to jest przede wszystkim taka sytuacja, w której Pomiędzy dwoma autonomicznymi i już ukształtowanymi podmiotami buduje się relacja nierówności. Znaczy jeden podmiot rości sobie prawo do tego, żeby patrzeć na drugi podmiot z góry i na różne sposoby, używając różnych form przemocy, często przemocy symbolicznej, wcale niekoniecznie przemocy bezpośredniej, zmusza ten drugi podmiot do zaakceptowania tego. I to ja nazywam paternalizmem. To jest zupełnie inna sytuacja niż proces rozwojowy, w którym ktoś, kto jest w ogóle jeszcze jakoś nieukształtowany, musi wejść w pewną relację z pewnego rodzaju podmiotem, no, który nazywamy podmiotem ojcowskim, po to, żeby uzyskać swoją autonomiczną podmiotowość.
Jak pan to nazwie, taką sytuację?
To jest rola figury ojcowskiej, a to nie jest paternalizm. Paternalizm ma swój bardzo konkretny sens w naukach politycznych, społecznych, w opisach tego, jak funkcjonują różne społeczeństwa.
No ale niestety psychoanaliza, psychoanaliza negatywnie to widzi, bo Freud twierdzi, że ojca trzeba w końcu zabić, żeby się zautonomizować, tak?
I to jest inny. Znaczy, ja bym nie chciał, żebyśmy o subtelnościach teorii psychoanalitycznej tu zaczęli dyskutować, bo wydaje mi się, że to oczywiście jest pewnego rodzaju uproszczenie tego, co Freud twierdzi na temat relacji z ojcem. Znaczy, <laughs> no właśnie, bo ja się nie czuję kompetentnym prorokiem. Natomiast, natomiast kilka razy już mówiłem, zresztą nawet chyba w tej książce też napisałem, co, co myślę, że będzie. No mogę to powtórzyć. Ja myślę, że teraz nastąpi rzeczywiście dość długotrwała polityczna i kulturowa dominacja tego konserwatywnego no, zespołu wyobrażeń, czy imaginarium, czy, czy, czy sposobu organizacji społeczeństwa. Ponieważ ono ma bardzo dużą właśnie siłę symboliczną, siłę mobilizacji z wielu różnych względów to, to się udało. I, i myślę też, że może to być mniej lub bardziej nieprzyjemne. To znaczy może być to mniej nieprzyjemne, jeżeli to będzie się jednak w ramach pewnego demokratycznego porządku odbywało, albo bardziej nieprzyjemne, jeżeli uda się i zdecydują te siły złamać demokrację i nas powsadzać do więzienia, mówiąc najprościej, albo do obozu koncentracyjnego, albo pozbawić pracy, albo cokolwiek innego. Natomiast Natomiast myślę, że to będzie też okres przejściowy, to znaczy, że w wielu europejskich krajach radykalna prawica konserwatywna zdobywała władzę i wcześniej czy później ten rodzaj symboliki się wyjaławia. Zwykle wtedy, kiedy ta władza jest sprawowana. No a potem przychodzi jakiś rodzaj no, reakcji na to i to, i to moim zdaniem też jakoś nieuchronnie nastąpi, tylko czy to będzie powiedzmy jedna kadencja parlamentarna i następne wybory to zmienią, czy to, czy to będą długotrwały proces, w który będzie wymagał buntów na ulicach, to, to oczywiście tego nie wiem. Znaczy, ja rzadko kiedy przenoszę tak zupełnie bezpośrednio, ale oczywiście to można próbować robić. Tak, ja bym powiedział, że właśnie po pierwsze porażka formacji, powiedzmy, liberalnego mieszczaństwa jest w dużym stopniu zło, związana z jego słabością symboliczną. To znaczy stwierdzenie, że podstawowym celem politycznym ma być ciepła woda w kranie, jest politycznie słabe i nie daje legitymizacji wystarczającej, a szczególnie w takim społeczeństwie jak, jak polskie. I odwrotnie, to o czym przed chwilą mówiłem, siła tej drugiej opcji jest związana z dysponowaniem bardzo potężnymi symbolami, które w Polsce mają ogromną moc mobilizującą. Po drugie, wydaje mi się, że właśnie niepodmiotowy stosunek do samego siebie jako podmiotu politycznego, to skomplikowane zdanie znaczy mniej więcej tyle, że Polacy nie postrzegają siebie jako podmiotu politycznego, tylko postrzegają siebie indywidualnie, a podmiot polityczny jest zawsze postrzegany jako zewnętrzny w gruncie rzeczy. Powoduje, że bardzo jest trudno brać odpowiedzialność za trudne i kryzysowe sytuacje na poziomie wyżej niż indywidualnym. To znaczy każdy sobie świetnie może poradzić, świetnie lub mniej świetnie, ale z, z, kryz-, jak, z różnego rodzaju kryzysami rodzinnymi czy tam indywidualnymi. Dużo trudniej nam jako społeczeństwu radzić sobie z kryzysami, gdzie musielibyśmy właśnie wykazywać się czymś, co można by nazwać podmiotowością i odpowiedzialnością polityczną, która wynika z posiadania wspólnej takiej, no właśnie tej odpowiedzialności. I wydaje mi się, że reakcja na kryzys uchodźczy jest przede wszystkim z tym związana. To znaczy, że to jest przede wszystkim reakcja obronna przed wzięciem odpowiedzialności za tą sytuację, która jest skądinąd trudna. To znaczy uważam z drugiej strony, że twierdzenie, że wpuszczenie do społeczeństwa, które jest właśnie dość monoetniczne, dużej mniejszości, dość różnej kulturowo, będzie, obędzie się bez żadnych problemów, to jest fikcja. To zawsze jest źródło problemów i wszystkie europejskie kraje tego doświadczają, tylko że z tymi problemami można sobie radzić. To nie jest tak, że z tym sobie poradzić nie można. Niechęć do wzięcia odpowiedzialności za to uważam za podstawowy problem tego kryzysu. Z, z, rzeczywiście dla mnie było pewnym y, przeżyciem i zaskoczeniem y, osobista reakcja bardzo wielu ludzi na tą książkę. Znaczy ja ją pisałem raczej jednak y, jako książkę dotyczącą historii, no to znaczy no, w takim mniej lub bardziej oczywiście, dość luźnym, ale akademickim y, języku. Y, Natomiast, natomiast ja dostałem bardzo dużo y, listów od ludzi, którzy ją przeczytali bardzo osobiście. A nawet parę spotkań miałem takich z różnymi ludźmi, którzy specjalnie do mnie dotarli jakoś, żeby się ze mną podzielić no, trochę podobnymi opowieściami, o jakich pan mówi. I, i to jakoś jest dla mnie bardzo poruszające. To, to oczywiście gdzieś... Yy, no tak, poruszające. Yy, Ja też mam wrażenie, że... Yy, że to, to, co się nazywa w Polsce nieświadomością zbiorową, to, to nie jest jakaś tajemnicza nieświadomość taka mistycznym sensie. Tu akurat uważam, że, że znowu teoretyczne osiągnięcie Jacques'a Lacana w stosunku do niemieckiej czy freudowskiej psychoanalizy jest wielkie. Mianowicie to jest przede wszystkim niespójność dwóch porządków języka czy dyskursu. To znaczy, że historie rodzinne są takie, jak pan mniej więcej opowiada. Przy czym moim zdaniem pana historia jest jeszcze stosunkowo fajna, bym to tak określił. Te, te historie rodzinne bywają dużo, dużo gorsze. I nie mówię tylko o stosunkach z Żydami. To znaczy myślę, że na przykład to, co opisuje Zaremba w swojej książce o bandytyzmie powojennym, o tym, jak jedni Polacy <laughs> mordowali innych Polaków w, w ramach wojny domowej i tak dalej, i tak dalej. No po prostu to był okres potwornej przemocy również, a może przede wszystkim związanej z Żydami, ale w innych obszarach też. I, i te historie rodzinne, które albo są opowiadane, Ale najczęściej nie są opowiadane. Ale to, to jest taki rodzaj luki, który jest uwierający, dlatego że no nie jest łatwo żyć na przykład w domu i się zastanawiać, skąd ten dom się wziął w mojej rodzinie. I nikt o tym nie mówi. Jak się próbuje na ten temat coś powiedzieć, to są właśnie efekty tych rozmów czy tych listów, które, z którymi się spotkałem. Jak się próbuje coś o tym mówić, to uciekające spojrzenie. Yy, mamy, babci i tak dalej. Yy, te, te, te. I wszyscy wiedzą, że coś jest na rzeczy. No i ten drugi poziom dyskursu publicznego, powstanie warszawskie, tam nie wiem, no, wojna polsko-bolszewicka i tak dalej, i tak dalej, i zmienianie nazw ulic. Te, ten rozdźwięk pomiędzy tymi dwoma poziomami dyskursu wydaje mi się jednym z... To, to jest to, co ja bym nazwał nieświadomością społeczną. I, i, i wydaje mi się, że, że, że ten efekt, o którym pan mówi, to jest to, że ja rzeczywiście próbuję operować pomiędzy tymi dwoma poziomami dyskursu. I, i, i to zawsze wywołuje opór. No to, to jestem znowu naj, dostatecznie nauczony tego, że nazywanie właśnie tej sfery jest zawsze czymś, to w pierwszym momencie powoduje różnego rodzaju formy oporu. Więc to mnie nie zdziwiło i ja bym powiedział raczej, no pewnie trochę wynika to z tego, że ja nie mam za bardzo do czynienia z tymi, którym się moja książka bardzo nie podoba, ale wiem, że tacy są. Raczej jestem zdziwiony tym, że tego jest tak w moim doświadczeniu stosunkowo mało. Natomiast, natomiast myślę, że po tym etapie oporu bardzo często to ma charakter uwalniający. Znaczy, że to daje takie poczucie uf. Można wreszcie o tym porozmawiać, można się dopytać, można wiedzieć, co się zdarzyło. I, i to jest moim zdaniem no, jeden z elementów, który powoduje, że ona nie jest odrzucana nawet dla ludzi, przez ludzi, którzy często ideologicznie mieliby wszelkie powody, żeby ją odrzucać. Ja się spotkałem na przykład ze środowiskiem takiej krakowsko głównie środowiskiem skupionym, które się nazywa Klub Jagielloński. To jest i takie czasopismo Presję wydaje. To jest taka neoendecja tak naprawdę. To są uczniowie Ziemkiewicza. I, yy, i oni ze mną rozmawiali, no powiedziałbym, jak ludzie. No, to znaczy rzeczywiście, no przede wszystkim to są zwykle bardzo dobrze wykształceni ludzie, więc to jest bardzo ułatwia życie, ale oni mają poglądy naprawdę radykalnie różne od moich i, i, i no, w dużym stopniu afirmujące właśnie ten rodzaj etnicznej, narodowej wspólnoty, który, który mnie się wydaje raczej kłopotem. I, i, ale ja miałem poczucie, że oni bardzo uważnie tą książkę przeczytali, że wyciągnęli z niej różne dla siebie ważne wnioski i że próbują wpisać ją w jakąś tam sw- swoją wizję tego, jak ta Polska powinna wyglądać. Czy powinno się z nimi rozmawiać?
No ja uważam, że póki nie wypowiadają rzeczy, które są dla mnie, byłyby dla mnie skandaliczne, no to powinno się z takimi ludźmi też rozmawiać. Gdyby zaczęli wypowiadać no, jakieś rzeczy skandaliczne, to bym z nimi nie rozmawiał, ale póki yy, yy, no, no właśnie chcieli rozmawiać o takich sprawach, które mnie się wydają istotne, to, to uważam, że, że warto. I w tym sensie gdzieś, gdzieś to, to, to doświadczenie dla mnie potwierdza taką tezę, że możliwość pewnego zbudowania pomostu pomiędzy tymi dwoma zupełnie różnymi poziomami doświadczeń jest czymś, co w ogóle moim zdaniem stoi przed, no, no tak patetycznie powiem, polską humanistyką. To znaczy, że to jest coś jeszcze do zrobienia. Ja mam poczucie, że zrobiłem jakiś mały, no kropelkę taką wpuściłem, ale, no, ale że to jest tak naprawdę olbrzymia praca do zrobienia.